Rozdział dziesiąty. Książę zrozumiał nareszcie, dlaczego zimny dreszcz go przebiegał, ile razy dotykał tych trzech listów i dlaczego oddalał chwilę przeczytania ich aż do samego wieczoru. Kiedy jeszcze z rana pogrążył się w głębokim śnie na sofie, nie mogąc zdecydować się na otwarcie którejkolwiek z tych trzech kopert, przyśnił mu się znów przykry sen i znów przychodziła do niego ta sama zbrodniarka. Znów patrzyła na niego ze łzami błyszczącymi na długich rzęsach. Znów go przywoływała i znów budził się, jak wówczas, z męką przypominając sobie jej twarz. Chciał natychmiast iść do niej, lecz nie mógł. Wreszcie, prawie w rozpaczy, otworzył list i zaczął czytać. Listy te również były podobne do snu. Czasem śnią się dziwne sny, niemożliwe i nienaturalne. Po przebudzeniu przypominają się jasno i dziwnie nieprawdopodobne fakty. Pamięta się przede wszystkim, że rozsądek zachował całą władzę przez długi czas, kiedy się było okrążonym zbójcami. Oni uciekali się do wybiegów, ukrywali swoje zamiary, zachowywali się po przyjacielsku, podczas gdy mieli już przygotowaną broń i oczekiwali tylko na sygnał. Przypomina się, jak sprytnie ich się oszukało, ukryło przed nimi. Potem, jak się spostrzeżono, że oni na wylot widzą wszystkie wybiegi i udają tylko, że nie znają kryjówki, ale znów się ich oszukało. Wszystko to przypomina się zupełnie dokładnie. Ale jakim sposobem w tej samej chwili rozsądek mógł się pogodzić z takimi oczywistymi bzdurstwami i niemożliwościami, którymi między innymi był przepełniony sen? Jeden z zabójców zamienił się w kobietę, a z kobiety w małego, chytrego, obrzydliwego karzełka. I wszystko to przyjmowało się prawie bez najmniejszego zdziwienia i właśnie w chwili, kiedy z drugiej strony rozsądek był w niesłychanym napięciu, wskazywał olbrzymią moc, spryt, domyślność, logikę. Dlaczego też po przebudzeniu i po zupełnym wyjściu w rzeczywistość czuje się za każdym prawie razem, a czasem z niezwykłą siłą, że równocześnie ze snem opuszcza nas coś dla nas nieodgadnionego, niedocieczonego. Bawi nas nieprawdopodobieństwo snu, lecz w tej samej chwili czujemy, że w połączeniu tych nieprawdopodobieństw zawiera się jakaś myśl, lecz myśl rzeczywista, coś należącego do naszego rzeczywistego życia, coś, co istnieje i istniało w naszym sercu. Jakby ten sen obrazował coś nowego, proroczego, oczekiwanego. Wrażenie jest silne, radosne lub męczące, ale na czym ono polega i co było powiedziane? Tego wszystkiego nie można ani zrozumieć, ani też sobie przypomnieć.
Prawie to samo było i po tych listach. Jeszcze przed ich otworzeniem książę poczuł, że sam fakt istnienia i możliwości jest jak zmora. Jakim sposobem ona zdecydowała się do niej pisać? Zapytywał, przechadzając się bez celu wieczorem. Niekiedy nie orientował się nawet, dokąd idzie. Jak mogło o tym pisać i jak mogło tak wariackie urojenie powstać w jej głowie? Lecz urojenie to było już urzeczywistnione i co najdziwniejsze, że dopóki czytał te listy, sam wierzył w możliwość i nawet spełnienie tego urojenia. Tak, rozumie się, to był sen, zmora, wariactwo. Lecz było tutaj coś takiego, co było męcząco rzeczywiste i aż do bólu sprawiedliwe, co usprawiedliwiało i sen, i zmorę, i wariactwo. Kilkanaście godzin z rzędu, jakby w majaczeniu, przypominał sobie to, co przeczytał, przypominał sobie co chwila ustępy, zatrzymywał się na nich, wnikał w nie. Czasem nawet miał ochotę powiedzieć sobie, że to już wszystko przeczuwał i z góry zgadywał. Zdawało mu się nawet, że czytał to już wszystko kiedyś, dawno, dawno i to, co go gnębiło od tego czasu, wszystko, co go męczyło i czego się bał, to wszystko zawierało się w tych dawno już przeczytanych przez niego listach. Kiedy pani otworzy ten list, tak się zaczynał list pierwszy, przede wszystkim spojrzy pani na podpis. Podpis powie pani wszystko i wszystko wyjaśni, także nie mam potrzeby usprawiedliwiać się przed panią i cokolwiek pani objaśniać. Gdybym w czymkolwiek była pani równa, mogłaby się pani obrazić o podobną zuchwałość, lecz kim jestem ja, a kim pani? Jesteśmy dwiema przeciwnościami. W żaden sposób nie mogę pani obrazić, choćbym chciała. Dalej w innym miejscu pisała: niech pani nie uważa słów moich za wybryki chorego umysłu. Pani jest dla mnie doskonałością. Widziałam panią, widzę panią codziennie. Ja pani nie analizuję. Nie rozumowaniem doszłam do przekonania, że jest pani doskonałością. Wprost uwierzyłam. Ale poczuwam się do grzechu przed panią. Kocham panią. Doskonałości nie można przecież nie kochać. Na doskonałość można tylko patrzeć jak na doskonałość, czy nie? A tymczasem jestem w pani zakochana. Chociaż miłość zrównuje ludzi, to jednak niech pani się nie niepokoi. Nie porównywałam się z panią nawet w najtajniejszych mych myślach. Napisałam pani, niech się pani nie niepokoi. A czyż pani może się niepokoić? Gdyby było można, całowałabym ślady stóp pani. O, nie równam się z panią. Niech pani spojrzy na podpis. Niech pani prędko spojrzy na podpis. Zauważyłam jednak, pisała w innym liście, że łączę panią z nim. I ani razu jeszcze nie spytałam, czy pani go kocha. On panią pokochał od pierwszego ujrzenia pani. Wspominał o pani jako o świetle, to są jego własne słowa, słyszałam je od niego. Lecz bez słów zrozumiałam, że pani jest dla niego światłem. Cały miesiąc przeżyłam obok niego i wtedy zrozumiałam, że i pani go kocha. Pani i on jesteście dla mnie jednym.
Cóż to, pisała jeszcze, przeszłam wczoraj obok pani i pani jakby poczerwieniała. To niemożliwe, chyba mi się zdawało. Jeżeli by panią zaprowadzono do najobrzydliwszej nory i pokazano pani jakiś rażący występek, to nawet wtedy nie powinna się pani czerwienić. Pani w żaden sposób nie może się oburzać z powodu obrazy. Pani może nienawidzieć wszystkich podłych i nikczemnych, ale nie za siebie, lecz za innych, za tych, kogo oni obrażają. Pani nikt nie może obrazić. Wie pani, zdaje mi się, że pani nawet powinna mnie kochać. Dla mnie jest pani tym samym, co i dla niego. Jasnym duchem anioł nie może nienawidzić, nie może też nie kochać. Czy można kochać wszystkich? Wszystkich ludzi? Wszystkich swoich bliźnich? Często zadawałam sobie to pytanie. Rozumie się, że nie i że byłoby to nawet nienaturalne. W oderwanej miłości do ludzkości kocha się prawie zawsze samego siebie, ale to jest niemożliwe dla nas, a pani to co innego. W jaki sposób mogłaby pani kogokolwiek bądź nie kochać, kiedy pani się z nikim nie może porównać i kiedy pani wyżej stoi ponad wszelką obrazę, ponad osobiste uniesienie? Pani jedna może kochać bez egoizmu, pani jedna może kochać nie dla samej siebie, lecz dlatego, że pani kocha. O, jak straszne byłoby się dowiedzieć, że pani dzięki mnie odczuwa wstyd lub gniew. Tam byłaby pani zguba, od razu zrównałaby się pani ze mną. Wczoraj, spotkawszy panią, przyszłam do domu i wymyśliłam jeden obraz. Chrystusa przedstawiają malarze zawsze według Ewangelii. Ja namalowałabym inaczej. Wyobraziłabym go samego. Uczniowie pozostawiali go przecież czasem samego. Zostawiłabym z nim tylko jedno maleńkie dziecko. Dziecko bawiłoby się koło niego. Być może, żeby mu coś opowiadało w swoim dziecinnym języku. Chrystus słucha, lecz teraz się zamyślił. Ręka jego mimowoli przez zapomnienie pozostała na jasnej głowie dziecka. Patrzy w dal na widnokrąg. Myśl wielka jak cały świat ukrywa się w jego spojrzeniu, twarz smutna. Dziecko zamilkło, oparło się o jego kolana i podparłszy twarz ręką, podniosło główkę i w zamyśleniu, jak to dzieci czasem się zamyślają, badawczo patrzy na niego. Słońce zachodzi. Oto mój obraz. Pani jest niewinna i pani niewinności jest pani cała doskonałość. O, niech pani tylko zapamięta. Co panią obchodzi moja ku pani skłonność? Pani już jest teraz moją, przez całe życie będę przy pani. Wkrótce umrę. W ostatnim liście było: na miłość boską, niech pani nic o mnie nie myśli. Niech pani też nie myśli, że poniżam się, pisząc tak do pani, lub że należę do takich istot, dla których rozkoszą jest poniżanie się, choćby nawet przez dumę. Nie, mam swoje radości, ale to trudno pani objaśnić. Trudno by mi było nawet sobie dokładnie to wyjaśnić, chociaż mnie to męczy. Ale wiem, że nie mogłabym się poniżyć nawet z dumy, a do poniżenia się i rozczulenia jestem niezdolna, a więc zupełnie się nie poniżam. Dlaczego chcę was połączyć? Dla was czy dla siebie? Dla siebie, rozumie się. Tutaj są wszystkie moje postanowienia. Tak sobie już dawno powiedziałam. Słyszałam, że siostra pani, Adelaida, powiedziała wtedy o moim portrecie, że z taką urodą można świat do góry nogami przewrócić. Ale wyrzekłam się świata. Pani wydaje się to śmieszne, że słyszy to ode mnie, spotykając mnie w koronkach i brylantach z pijakami i łajdakami. Niech pani nie zwraca uwagi. Ja prawie już nie istnieję i wiem o tym. Bóg wie, co zamiast mnie żyje we mnie. Widzę to codziennie w dwojgu strasznych oczu, które ciągle na mnie patrzą, nawet wtedy, gdy ich nie ma przede mną. Te oczy milczą, one ciągle milczą, ale ja znam ich tajemnicę. Jego dom jest mroczny, nudny i w nim jest tajemnica. Przekonana jestem, że w jego kuferku jest schowana brzytwa, owinięta w jedwab, tak jak u tego zabójcy moskiewskiego. Tamten także mieszkał z matką w jednym domu i także obwiązywał brzytwę jedwabiem, żeby przeciąć pewne gardło. Przez czas, gdy byłam w ich domu, zdawało mi się ciągle, że gdzieś pod podłogą jeszcze przez jego ojca być może jest schowany, umarły i przykryty ceratą, jak tamten moskiewski, i też jest obstawiony dookoła szklankami z płynem z Danowa. Pokazałabym nawet pani miejsce. On ciągle milczy. Wiem przecież, że mnie do tego stopnia kocha, że nie mógł nie znienawidzić mnie. Pani ślub i mój ślub razem. Takeśmy z nim postanowili. Nie mam przed nim tajemnic. Zabiłabym go ze strachu, ale on mnie wcześniej zabije. Roześmiał się dopiero co i mówi, że majacze. Wie, że do pani pisze. I wiele, wiele majaczeń było w tych listach. Jeden z nich, drugi z rzędu, był na dwóch arkuszach dużego formatu gęsto zapisanych. Książę wyszedł nareszcie z ciemnego parku, po którym długo błądził, tak jak i wczoraj. Jasna, przejrzysta noc wydała mu się jeszcze jaśniejsza niż zwykle. Czyż jest jeszcze tak wcześnie? Pomyślał. Zegarka zapomniał wziąć ze sobą. Gdzieś jakby usłyszał oddaloną muzykę. Na dworcu pewno, pomyślał znów. Rozumie się, nie poszli tam dzisiaj. Zauważywszy to, zobaczył, że stoi przed samą ich willą. Wiedział, że musi koniecznie się znaleźć w końcu tutaj i, drżąc, wszedł na taras. Nikt go nie spotkał, taras był pusty. Poczekał i otworzył drzwi do sali. Te drzwi nigdy nie były zamknięte, błysnęła myśl, lecz salon też był pusty.
Było w nim prawie zupełnie ciemno. Zatrzymał się niepewny na środku pokoju. Nagle otworzyły się drzwi i weszła Aleksandra Iwanowna ze świecą w ręku. Zobaczywszy księcia, zdziwiła się i zatrzymała przed nim, jakby pytając. Najwidoczniej przechodziła tylko przez ten pokój z jednych drzwi do drugich, nie myśląc zupełnie o tym, że kogokolwiek bądź zastanie. Jakim sposobem się pan tu znalazł? Zapytała na koniec. Tak, wstąpiłem. Mama zupełnie zdrowa, Agłaja też. Adelajda kładzie się spać, ja też idę. Myśmy dzisiaj cały wieczór same przesiedziały. Papa i książę są w Petersburgu. Przyszedłem, wstąpiłem do państwa teraz. Wie pan, która godzina? Nie, w pół do pierwszej. Zawsze o pierwszej spać chodzimy. Ach, a ja myślałem, że w pół do dziesiątej. A to dobre, roześmiała się. A dlaczego pan przedtem nie przyszedł? Być może, że oczekiwano pana. <laughs> Ja my, myślałem, bąkał wychodząc. Do widzenia. Jutro wszystkich ubawię. Poszedł drogą otaczającą park ku swojej willi. Serce mu biło, myśli plątały się i wszystko, co go otaczało, było raczej podobne do snu. Nagle, tak jak wówczas, kiedy dwukrotnie obudził się przy jednym i tym samym zjawisku, to samo zjawisko znowu mu się ukazało. Ta sama kobieta wyszła z parku i stanęła przed nim, jak gdyby go tutaj oczekiwała. Drgnął i zatrzymał się, złapała go za rękę i silnie ją ścisnęła. Nie, to nie jest zjawisko. Oto nareszcie stanęła przed nim twarzą w twarz, po raz pierwszy od ich rozstania. Coś mu mówiła, ale on milcząc patrzył na nią. Serce jego było przepełnione i jęknęło bólem. O, nigdy później nie mógł zapomnieć tego spotkania i wspominał zawsze z jednakowym cierpieniem. Upadła przed nim na kolana, tam, na ulicy, jak wariatka. Cofnął się w strachu, a ona chwytała go za rękę, żeby ją ucałować i zupełnie tak samo jak wówczas we śnie, łzy błyszczały teraz na jej długich rzęsach. Wstań, wstań, mówił przerażonym szeptem, podnosząc ją. Wstań prędzej. Tyś szczęśliwy? Szczęśliwy? Pytała. Powiedz mi tylko jedno słowo. Czyś teraz szczęśliwy? Dzisiaj, teraz? U niej. Co powiedziała? Nie podnosiła się, nie słuchała go. Pytała pospiesznie i mówiła prędko, jak gdyby jakaś pogoń ją ściskała. I jadę jutro, jakeś kazał. Nie będę. Ostatni przecież raz cię widzę, ostatni. Teraz to już przecież zupełnie ostatni raz. Uspokój się, wstań, powiedział w rozpaczy. Chciwie wpatrywała się w niego, schwyciwszy go za ręce. Żegnaj, powiedziała w końcu. Wstała i prędko odeszła od niego, prawie pobiegła. Książę widział, że nagle zjawił się obok niej Rogożyn, wziął ją pod rękę i poprowadził.
Poczekaj, książę, krzyknął Rogożyn. Za pięć minut wrócę na chwilę. Po pięciu minutach przyszedł istotnie. Książę czekał na tym samym miejscu. Do powozu wsadziłem, powiedział. Tam na rogu od dziesiątej godziny czekał powóz. Ona wiedziała, że ty u tamtej przepędzisz cały wieczór. To coś mi napisał, w całości powtórzyłem. Pisać ona do tamtej więcej nie będzie, obiecała. I stamtąd, według twego życzenia, jutro wyjedzie. Chciała cię na ostatku widzieć, chociaż odmówiłeś. Tutaj na tym miejscu czekaliśmy, gdy będziesz szedł z powrotem, od tam, na tamtej ławce. Sama cię z sobą wzięła? I cóż, szyderczo powiedział Rogożyn, zobaczyłem to, o czym wiedziałem. Przeczytałeś pewno listy. A czyś ty naprawdę je czytał? Spytał książę uderzony tą myślą. No ma się rozumieć. Każdy list sama mi pokazywała. O brzytwie pamiętasz? <laughs> Szalona! Krzyknął książę, załamując ręce. Kto to wie, może nie, cicho powiedział Rogożyn jakby do siebie. Książę nie odpowiedział. No, żegnaj, powiedział Rogożyn. Przecież ja też jutro pojadę, nie wspominaj mnie źle. A cóż, bracie, dodał prędko się oglądając, dlaczego żeś nic jej nie odpowiedział? Szczęśliwy jesteś, czy nie? Nie, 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 zawołał książę z bezgranicznym smutkiem. Ty byś powiedział tak, jadowicie roześmiał się Rogożyn i poszedł, nie oglądając się.